Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Ja tylko wykonam i znikam, bo trzeba zrobić, teraz młodzież mówi na to grobbing, czyli pójść na cmentarz. Napisałem piosenkę, znaczy napisałem, to dużo powiedziane, bo ja wymyślam raczej. Wymyśliłem piosenkę, którą kiedyś mogłaby zaśpiewać w taki dzień Piwnica pod bananami na przykład. A, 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 albo jakiś inny tam bloch, Kamelot, bo to taki krakowski utwór bardzo mocno. No ale wykonam ją ja, no bo też z Krakowa. A, a myślę, że akurat na dzisiaj się przyda Państwu i tak do pomyślenia posłuży troszkę. No to proszę. Zabiegani, zalatani, zatroskani, pełni chęci, niepojęci, uśmiechnięci, zaczynamy, przemieniamy, zataczamy, przechodzimy, odchodzimy, przemijamy. Życie toczy się obłędnym kołowrotkiem, niesie nam na przemian chwile gorzko-słodkie, gdy za siebie wstecz spogląda się przez ramię. Ważne dobro, ważna miłość, ważna pamięć. Pamiętajmy o tych, których z nami nie ma. Same dobre myśli wobec nich obudźmy. To na każde dzisiaj bardzo dobry temat. Pamiętajmy, znak to, że jesteśmy ludźmi. Pamiętajmy o nich, bo pamiętać trzeba. Nawet i na krańcu świata, gdzieś z oddali. Może inni też dostaną sygnał z nieba, żeby o nas także kiedyś pamiętali. Ja wiem, że pamięć już nie ta, no ale pamiętajmy. Proszę Państwa, jest dzisiaj pierwszego listopada, to Państwo wiedzą doskonale, Wszystkich Świętych, sobota i imieniny obchodzą, oprócz Wszystkich Świętych, Seweryn oraz Andrzej, Benignus, Benigny, Cyrenia, Jakub Jan, Julianna, Konradyn, Konradyna, Licyniusz, Marceli, Maria, Nikola, Rainer, Robert, Teodor, Warcisław i Wiktoryna. No wszystkiego oczywiście najlepszego. Państwu solenizantom nietypowe święto. Mamy Światowy Dzień Wagin. Yy, przepraszam bardzo, Światowy Dzień Wegan. Co ja gadam? Przysłowie na dziś. Na wszystkich świętych od zrębu utnij gałąź dębu. Jeśli soku nie ma, będzie tęga zima.
Też ci soku nie ma, powinno być, <laughs> będzie tęga zima, no ale nie jest. Stanisław Jerzy Lec, autor cytatu dnia. Czy człowiek nie umiejący liczyć, który znalazł czterolistną koniczynę, ma też prawo do szczęścia? Ot ciekawostka przyrodnicza. Yy, mamy grę półsłówek. Na koniec bącik Kasi, bardzo łagodny, delikatny, yy, tym razem Darek Rybak i miłowanie pani. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jutro dzień zaduszków. Pa.